Witam na kanale Para Drutów. W tym filmiku chcę pokazać Wam, jak zrobić takie szyszki, albo jak ja jeszcze ich nazywam, migdalki. Jest lekkie w robieniu, tak wyglądają. Na drugiej stronie, od lewej strony mamy taki, jeszcze lepiej widać ich. I teraz pokażę, jak ich zrobić. <coughs> Czyli jak y, robię ich na prawej stronie, cały czas nabieram prawe oczko. Y, raport niby liczy się tylko to, że trzeba mieć sześć ściegów zrobionych, czyli jedna szyszka będzie zrobiona na pięciu ściegach, czyli musimy zrobić sześć ściegów. Już zrobiłam tutaj sześć ściegów i teraz zacznę. Tak jak tutaj jeszcze pokażę, że robiłam ich taką różnymi niby, o tutaj widać, niby zrobiony jak szachmatką, ale to już zależy, jak komu się podoba, jakby chciało, można zrobić i w jednym rzędzie, czyli nie ma różnicy. No teraz zaczynamy. A jeszcze tutaj powiem, że ja no też dowolny, ile chcemy, bo ja sobie zrobiłam tak, że między moimi szyszeczkami miałam trzy ściegi, ale to już mówię, zależy od każdego, jakby chciał kto. Tylko pokażę, jak ją zrobić. Gdzie dochodzę tam do tego miejsca, gdzie mam zro- zrobić swoją szyszkę. I tutaj będę robiła w tym ściegu szyszkę. Co mamy zrobić? Teraz ten następny, o te oczko, mamy tak, jak widać, że mamy jedna dziureczka, tą zostawiamy górną dziureczkę, a w następną wchodzimy, robimy oczko, troszeczkę wyciągamy tak, żeby było równiutko, prościutko jak z drugimi. Dalej robimy narzut i niżej, tu robiliśmy dziureczkę, teraz w następną niżej wchodzimy, robimy znowu oczko, wyciągamy go, robimy narzut, to będzie dwa. W trzecie wchodzimy, robimy też, wyciągamy oczko, robimy narzut, nie zapominamy, między oczkami musimy narzuty robić. Dalej wchodzimy w czwarte, jeszcze niżej. Robimy oczko, wyciągamy, narzut i jeszcze niżej w piąty, w piątą dziureczkę też robimy oczko. I teraz widać, że zrobiłyśmy pierwszą, drugą, trzecią, czwartą i w piątą.
Dalej te, co zrobiliśmy, teraz mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć takich petelek, dziewięć oczek. Przekładamy i trzymamy jeszcze tutaj tą, którą robiliśmy, no to tak trzymamy ją sobie paluszkiem. Przekładamy wszystkie, staramy się tak, żeby nic nam nie sp-, no, sprawdzamy sobie. Przekładamy wszystko na lewą stronę. Tu pod nimi trzymam to oczko i wchodzimy znowu wszystkie te, które zrobiliśmy, plus w to oczko, które trzymaliśmy, w którym robiliśmy te oczko. I przerabiamy, tak mamy teraz dziesięć, bo dziewięć było zrobione, plus to jedno. Musimy tych dziesięć przerobić razem jednym oczkiem. I to już zrobiono szyszką. I teraz znowu między szyszeczkami ja miałam trzy oczka. Zrobimy jeszcze raz razem. Czyli przerabiam raz, dwa, trzy i znowu mam tutaj następny. Czyli znowu w pierwszą nie wchodzę. O, tutaj te oczka zrobione. Pierwszą nie, a w następną robię oczko, narzut, niżej oczko, narzut, jeszcze niżej oczko, narzut. To będzie raz, dwa, trzy, dalej w czwarte oczko, narzut. Cały czas w jednym, na jednym oczku robię tylko ściegi, y, zmieniam niżej, niżej i w piąty wchodzimy oczko i już bez narzutu, tylko trzymam to oczko, bo kiedy przekładam, to wtedy zgubię to oczko, dlatego trzymam jego tutaj i sobie staram się przełożyć wszystko. Patrzę, żeby ja nic nie zgubiła. O, widać, że wszystko jest na drucie. I przerabiam. Tak, jeszcze raz. Tak. I przerabiamy jednym oczkiem. I już zrobione. I to jest, było zrobione takich dwie szyszeczki. I robię cały czas sobie dalej. I to wszystko. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia wkrótce.